Szanowni Państwo, drodzy rodzice, serdecznie witam na dzisiejszej uroczystości z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Grupa Zajączki przygotowała dzisiaj dla Państwa przedstawienie Adama Szafrańca pod tytułem Światłość w ciemności świeci. Serdecznie zapraszamy.
Światłość panowała na ziemi. Wielu ludzi chciało naśladować Jezusa. Wśród nich był jeden, imieniem Franciszek. Żył na przełomie dwunastego i trzynastego wieku. Mieszkał we Włoszech, pochodził z Asyżu, szedł przez życie, czyniąc dobro. Kochał ludzi i zwierzęta. Bywało, że Franciszek przemawiał do nich, a zwierzęta go rozumiały. Franciszek przebywał właśnie w Grecjo, małej wiosce leżącej kilkadziesiąt kilometrów na północ od Rzymu. Gdy wędrował dębowym lasem, który porastał wzgórze, dostrzegł pasące się na łące stadko owiec. Franciszek radośnie pozdrowił zwierzęta i przywołał je do siebie, by opowiedzieć im historię o narodzeniu Pana Jezusa.
Owieczki, siostry moje, opowiem wam, jak to było z narodzinami Jezusa. Maryja z Józefem, wypełniwszy prawo, już mieli powracać. Nagle coś się stało. Maryja poczuła się gorzej, zasłabła. Szukali pomocy, pukali do domów, lecz ich los nikogo nie obchodził. Udali się za miasto i tam po kryjomu, nie wiadomo gdzie.
Ojcze Franciszku, my wiemy gdzie. Nasi przodkowie opowiadali, jak Zbawiciela witali.
Czy to możliwe? Opowiadajcie.
Zwierzęta opowiadały o Pańskim narodzeniu. Franciszek z radością słuchał niezwykłej historii. Jego serce wypełniało uwielbienie, a wzruszenie wyciskało łzy.
Rozbłysła w małym Betlejem, białym światełkiem rozpala ziemię. Ten biedaczyna, Boży szalenie.
Pokój dobra, pokój dobra, pokój dobra, pokój dobra, pokój dobra, pokój dobra, pokój dobra. Pokój dobra, pokój dobra.
Pokój i dobro, pokój i dobro, pokój i dobro, pokój i dobro, pokój wam.
Ojciec Franciszek kocha zwierzęta, kiedy się modli, o nich pamięta. Boże stworzenia, ziemia nie zacni, On was mianuje małymi braćmi.
Pokój i dobro, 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 pokój nam. Pokój i dobro, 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 pokój wam.
Bracia, zwierzęta powiedziały mi dokładnie, co wydarzyło się w Betlejem. Musimy opowiedzieć tę historię innym ludziom. W jaskini zbudujemy szopkę, urządzimy jasełka, zaprosimy ludzi, radość będzie wielka.
Zapadła noc. Ludzie podążali na wzgórze. Drogę do jaskini oświetlały liczne pochodnie, zatknięte w skalne szczeliny. Światłość nowonarodzonego opromieniała wszystkich, przezwyciężając noc.
Ludzie przyklękali, przybywając do jaskini, która zamieniła się w Betlejem. Wzruszeni przeżywali narodzenie króla. Łzy radości płynęły im po policzkach, jak wolno opadające płatki śniegu, jak anioły zstępujące z nieba. Franciszek, zatopiony w modlitwie, nie wiedział, że Bóg nie tylko przyjął jego uwielbienie, ale nadto sprawi wszystkim niespodziankę.
Dzieciąteczko, wszyscy w niebie za tobą stęsknieni, a ty urodziłeś się tutaj na ziemi. Będziemy na każde twoje zawołanie, ty najwyższą. Zastępy aniołów już szykują trony, byś królował, byś był uwielbiony. Maryja i Józefie czekają na was weglinne potrawy. Baranina, wielbina, nie braknie dobrej trawy.
Baranina, na twoim miejscu brałbym nogi za pas i w las.
Be, mam nadzieję, że nie przyjmą zaproszenia i nie dojdzie do pieczenia. Be.
Wolę, ty też znajdziesz się na stole.
Mówisz wierszem? Poniosła cię wena, a mnie wszystko jedno, mnie gnębi migrena.
Ośle, czemu straszysz braci? My jesteśmy pod ochroną, a to znaczy, że nam dano inne role. Prawda, wole?
Jasne, dajcie mi święty spokój, mam kłopoty własne.
A ile kłopotów mają ludzie, biegają tu i ówdzie, tyle rzeczy przegapili. Jego też nie zauważyli.
W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad trzodą. Naraz stanął przed nimi anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak, że bardzo się przestraszyli.
Nie bój, nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was, że znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. Pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co tam się wydarzyło.
Nieba zakosztować. Ukazał nam się anioł, ukazał nam się anioł. Owce się go przestraszyły, dzwonkami dzwoniły. Owce się go przestraszyły, Ukazał nam się anioł, ukazał nam się anioł. Pastuszkowie się cieszyli i w drogę ruszyli. Pastuszkowie się cieszyli. Hej! Prowadź nas, aniołku, prowadź. Daj nam nieba zakosztować. Prowadź nas, aniołku, prowadź. Daj nam nieba zakosztować. Prowadź nas, aniołku, prowadź. Daj nam nieba zakosztować. Prowadź nas, aniołku, prowadź. Daj nam nieba zakosztować.
Stajenka daje nam ciepło. To, co widzimy, wzrusza. Aniołowie zwierzęta, że chcecie stąd zabrać Jezusa. Nie zabierajcie go, On przyszedł do nas wszystkich, do nas też. Tam, za wysokie progi dla ubogich, nie sięgnę do bramek. Kto mnie wpuści do pałacu, kto pozwoli wejść do domu? Wszyscy zabiegani mnie zauważyli w tym świat. Oni mnie nie znają, On mnie zna.
O Jezu, mój przyjaciel, dostań tu w stajence.
Teraz zaśpiewajmy.
Stajenka nasza licha, stajenka uboga, i stała się pałacem wybranym przez Boga. Tutaj aniołowie będą też królowie, tutaj pastuszkowie w żłobku Boży Syn. Tutaj aniołowie będą też królowie, tutaj pastuszkowie w żłobku Boży Syn. Jesteśmy zawstydzeni, dobroci nas ludzie, żyjemy tutaj skromnie, w ubóstwie i trudzie. Tutaj aniołowie będą też królowie, tutaj pastuszkowie w żłobku Boży Syn. Tutaj aniołowie będą też królowie, tutaj pastuszkowie w żłobku Boży Syn. Dziś wszystko się zmieniło, co stało się z nami, Zbawiciela świata mamy przed oczami. Tutaj aniołowie będą też królowie, tutaj pastuszkowie w żłobku Boży Syn. Tutaj aniołowie będą też królowie, tutaj pastuszkowie w żłobku Boży Syn. Tutaj aniołowie będą też królowie, tutaj pastuszkowie w żłobku Boży Syn. Tutaj aniołowie będą też królowie, tutaj pastuszkowie w żłobku Boży Syn.
Franciszku, niczego nie rozumiemy. Jezus, Jezus,
Bogiem człowiekiem. O co tutaj chodzi?
Słuchajcie, kochani, Bóg tak nas umiłował, że dał nam swojego Syna. Jezus przyjął ciało człowieka. On stał się jednym z nas.
Ciało hmm, to deka, to na, to nasze, a będzie chodzić to demi i ja.
Tak.
Będzie pił mleko, rozjawiał i spał.
Tak.
Będzie pracował, kapnisił i piwował.
Tak.
Karmił kota, gołębie i psa.
Tak.
Będzie się musiał uczyć, przecież on jest taki mały.
Tak, On po to przyszedł na świat, by stać się jednym z nas.
Ale już poglądał, już się pogodziłem. Bogu Ojcu siebie zawierzyłem i Tobie powierzam życie moje całe. Na chwałę Jezusa Jezusa chwałę. Mężu mój, opiekunie Boży, rozmieszczam Tobie bez końca. Pragnę Ci powierzyć życie, rozumiesz, Józefie kochany jesteś Ojca.
Ach, co za wzruszająca scena! On jest taki opiekuńczy, ma wszystko i nic nie ma.
To zbyt trudno zrozumieć, to raczej się nie zdarza. Zrezygnujmy z komentarza.
Klaro, siostro moja, nie płacz.
W Józefie i Maryi widzę nas. Niby mamy siebie, ale oboje wybraliśmy kogoś, kogo na siebie i na życie kochamy.
Tak, Bóg jest naszą największą miłością.
Radością, Franciszku, radością.
Pan Jezus, Maryja i Józef, Rodzina święta. Patrzcie, tutaj to Józęta. Panie Jezu, chciałbym być dobry i podobny do Ciebie. Chciałbym miłości wierny, żeby był mądry człowiek. Dziś mamy wielu ludzi kłania się Kacprowi, lecz dzisiaj Kacper kłania się innemu królowi, najjaśniejszemu, najpiękniejszemu Panu Jezusowi. Dziś mamy honor. Dziś mamy honor, niewłaściwa pora, bo tyś dzieciątko większy od Melchiora. Co do Mojżesza poddamy, lecz dzisiaj to Baltazar chce być sługą. Czekasz, Panie, czekasz chwila zbyt długo. Dzieciątko, pragniecie objąć moimi dziś ręce, pachną wonnym Jezusa. Oto kadzidło. Oto mirra niepięknie pachnie złoto. Oto złoto. Mm. Mm.
Posłuchajcie, I przekazujmy pokoleniom.
Niech się
Dowie o tym cała ziemia.
Przybyliśmy do Betlejem, aby znaleźć tu nadzieję. Wszyscy cię przepowiadali, lecz nieliczni doczekali. Królowi królów. Zapatrzeni podziwiamy i z radością ci śpiewamy. Twą miłością napełnieni obwieścimy całej ziemi. Światłość z wysokiego nieba, ciemność jej nie zagarnęła. Światłość to Dzieciątko Boże, każdy się napełni. Światłem, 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 światłem.
I tak Boża rodzina w asyście zwierząt wyruszyła w stronę Egiptu.
Tak to było, Franciszku.
Było
Dziękuję wam, przyjaciele. Niczego bardziej nie pragnę, jak poznać życie Pana mojego, tak jak On stałem się ubogi.
Patrz.
Wyruszam więc w podróż głosić pokój i dobro.
Trzy, cztery.
Kochane dzieci z grupy Zajączki, chciałabym Wam serdecznie podziękować za dzisiejsze przedstawienie. Pragnę również z całego serca podziękować paniom, które przygotowały dzisiejszą uroczystość, e, pani nauczyciel, pani Natalii Drężek oraz pani Paulinie Stachurskiej, która wcieliła się również w rolę świętego Franciszka, głównego bohatera naszego przedstawienia dzisiaj. Proszę Państwa, w imieniu swoim oraz kadry pedagogicznej pragnę Państwu złożyć serdeczne życzenia z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Proszę Państwa, życzę Państwu, aby nowonarodzone dziecko Jezus narodził się w Państwa rodzinach, w Państwa sercach oraz w domach Państwa. Tym bardziej w tym trudnym czasie, proszę Państwa, życzę zdrowia, spokojnych i błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Dziękujemy bardzo.
I chciałam powiedzieć, że pani Natalia, pani Paulina też jest dzieckiem.
Tak, dzieckiem Bożym. Tak, to prawda.
Dziękujemy, Lauro.
Teraz
Brawo! Cudownie!